Carolus publikuje pierwsze na świecie drukowane wiadomości. W 1605 roku Johann Carolus 1575-1634 opublikował Relation aller Vornehmen und gegenwärtigen Historien. Pierwsze na świecie drukowane czasopismo. Miało to miejsce w Strasburgu, który dziś należy do Francji. Podobne koncepcje krążyły po świecie od ponad 1500 lat. Juliusz Cezar stworzył dla Rzymian Acta Diurna, biuletyn informacyjny ryty w kamieniu lub metalu, a niemal 800 lat później wydawano w Chinach. Pisany na jedwabiu Kaiyuan Zabao. Początkowo Carolus kopiował swój biuletyn ręcznie i sprzedawał bogatym subskrybentom. W 1604 roku, żeby rozpowszechnić swą publikację i zwiększyć dochody, kupił zakład drukarski. Pomimo nowatorskiego podejścia swego twórcy, relacje nie przetrwały do naszych czasów. Z tego względu najstarszą stale wydawaną gazetą jest dziś holenderska Haarlems Dagblad. Ukazuje się od 1656 roku, pierwotnie pod tytułem Oprechte Haarlemse Courant. Początkowo do czasopism podchodzono sceptycznie. Benjamin Harris przekonał się o tym na własnej skórze, kiedy w 1690 roku próbował założyć pierwszy periodyk w Stanach Zjednoczonych. Nosił on tytuł Public Occurrences, both Foreign and Domestic i miał być dostarczany raz w miesiącu, albo, jeśli zajdą jakieś zdarzenia, częściej. Wydawca musiał jednak porzucić swój plan już po pierwszym numerze, gdyż urzędnicy uznali, iż jego publikacja zawiera refleksje o bardzo wysokich sprawach i drukowana jest bez żadnego przyzwolenia czy aprobaty władzy.
Choć dzisiaj internet stanowi poważne zagrożenie dla wielu pism, ponad miliard ludzi na świecie nadal codziennie czyta drukowaną prasę. Gazeta składa się zawsze z takiej samej liczby słów, bez względu na to, czy są jakieś wieści. Henry Fielding, pisarz.